No to znowu ja. <clears throat> Przejechaliśmy granicę polsko-niemiecką koło Zgorzelca. Zatankowałem sobie do pełna jeszcze w Polsce. Zjadłem hot doga ze stacji benzynowej z Orlenu. No i piję sobie kawkę. Nawet dość dobra ta kawka jest. No, zaczęła się niemiecka autostrada. Trzeba przestrzegać przepisów, bo tutaj i przy święcie może być tak, że często będą tutaj stały fotoradary. No jakoś tak. Pogoda nam na razie dopisuje, jest słoneczko świeci. W Polsce też już świeciło później pod koniec. Chociaż chyba na dzisiaj zapowiadali deszcz, o ile nie dobrze sobie przypominam. No także to było na razie tyle z pierwszych kilometrów drogi w Niemczech. Trzymajcie się, hej.